Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgiel, redstone i end, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, przed siebie przedzieram się. Nic mi nie umknie, o nie, czeka diaksowy set. Jeden, dwa i trzy diamenty, jeszcze jeden dla zachęty. Ale będziesz panu, weź a minie mnie nie banuj. I znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Znowu mam bana.
Siemanko, z tej strony Dante i Cezar.
Siema, siema, siema.
Y, Gramy na NewAge, NewAgeCraft.
No.
Y, Na, od mister Kulega, mister Coolera, RadioCrafta i Karlika serwer, i serwerze. Y, bardzo fajny ten serwer, zapraszamy. Y, jak już tu widzimy, to dużo ludzi się już tu pobudowało.
I P w opisie. I P w opisie.
I P będzie w opisie oczywiście, nie? Y, dobra, no to po, po, po mojej małej przeprowadzce do Cezara do domu, bo sam ten domek sobie usunąłem, co miałem.
Ale w Minecrafcie oczywiście.
No, w Minecrafcie, nie? Ym, to wybudowaliśmy taki domek. Y, bardzo, bardzo mi się podoba, nie wiem jak wam. I też może się wam spodobało to intro, co mam specja-, co mam spe-,
To, to nie jest domek.
co mam specjalne do NewAgeCraft, więc spoczko jest.
No.
Dobra, Cezar, ty też coś trochę opoopowiadaj.
Zarąbisty serwer, nie muszę nigdy mówić.
Na tym, na tym serwerze jest wszystko S G.
Czekajcie tylko. No.
I tu teraz sobie zejdziemy.
A
Drzewka urosły!
serio?
No, zejdź sobie. Drzewka nam urosły, my mamy ta-, zrobiliśmy sobie taki lasek podziemny.
Czekaj. Kto tam przyszedł? Czekajcie tylko, dobra, mów, mów dalej.
No to dobra. Zrobiliśmy taki lasek podziemny, Cezar gdzieś wyszedł. Taki lasek podziemny, no ja postanowiłem, żeby taki lasek, lasek podziemny zrobić, bo jakby zrobiliśmy taki w powietrzu, to by też może ładnie nie wyszło.
Jest.
Ale ład...
No bo tak do zamku tak jakby to wyglądało, to nie fajnie.
Co?
Jakby to tak w porównaniu do zamku wyglądało, to to by fajnie.
No. I sobie postanowiliśmy z Cezarem, znaczy Cezar, no ja postanowiłem, bo Cezar nie chciał się na to zgodzić, bo powiedział, że nie będzie to rosło, a jednak to rośnie, żeby zrobić po...
No bo nie wiedziałem, że to takie duże będzie.
No i postanowiłem, że zrobię pod ziemią. Chodź sobie zobaczyć te drzewka jak urosły, a zresztą sobie zobaczysz na odcinku. Więc dobrze. Yy, może sobie pokażę...
Tak, tak.
Co?
Zaraz i tak mam pytać.
No. Może... I na tym serwie jest też S G, wszystko. To może idziemy sobie na jedną rundkę S G, co?
Czekaj.
Yy, no i tu, i też tu Cezar ma... Yy, zrobi taki fajny most, most. Yy, dobra, no to pokażemy wam warpa takiego, co dorobili. Warp...
Aquapark, nie?
Nie, Warp Witcher. Yy, no, s-, mm, znaczy nie lata tu, ale mister Cooler, Karlik i Radiocraft zrobili Witchera, Warp Witcher.
Aha, na Witchera idziesz.
I jeszcze też z...
To się robi tak, że y, oni piszą na czacie, kiedy u, y, uruchamiają Witchera, wszyscy, wszyscy idą, y, oglądają.
Wszyscy, wszyscy się tu schodzą i nawalają Witchera.
No. I kto go zabije, nie?
No, więc...
I kto będzie miał tą gwiazdkę czy coś tam.
Gwiazdę. A to teraz y, jeszcze jeden warp jest dorobiony. A, K, U, A, R, y, Warp Aquapark.
Aqua.
No to tu już piszę. Witaj w Aquaparku. Y, zaczyn... Z, życzę miłej zabawy, zycznej. Dobra, no to y, tu już jak widzimy, y, tu już porobił y, Radiocraft. Tu najwięcej zrobił i taki twardy, taki architekt. Znaczy architekt, no wzięli go jako architekta, więc... Więc dobrze.
Na S G dwa, na S G dwa.
Dobra, na S G Join dwa jesteśmy, no. No w ogóle serwer wszystko w nim jest. Napisz komuś też, żeby weszli. Mm, wszystko na tym serwerze jest.
Mało, o, ten serwer jest dopiero od kiedy? Od...
Y, nie wiem, ale dopiero y, wszy-, dużo ludzi też będzie wchodziło w piątki, w te...
E,
Czyli jutro wejdzie, bo dzisiaj było święto. A więc... Dobrze. Yy, wbił? Wbił ktoś.
nie.
No to, po-, no to chodź, źle wyjdziemy, nie ma sensu.
Czekaj.
I w ogóle...
Dobra, chodź, chodź we dwóch przeciwko sobie zagramy.
I w ogóle serwer jest fajnie zbudu- zbudowany.
O, Karlik. Karlik bił nasz admin super.
No, Karlik wbił.
Pozdrawiamy Karlika, mister Coolera i Radio.
I Radio Crafta. Ale mister Coolerowi się dalej czepie, czemu on sobie nie dorobił tego szkiełka?
No.
Na tym posąż, na tym posągu.
Masz coś?
No, za, wiem, wiem, zadupiłeś mu kurde złoty miecz. Nie, Karlik mi.
No właśnie nie ja, Karlik.
Karlik. Dante odwala...
A ja mam...
Kurde, mnie tak ścina, że ja nie umiem wskoczyć.
Oj, oj, oj.
Kurde, Karlik mnie dobija. Fuck, fuck, dedam. Dedam.
Jest! Woo! Yeah! Skoczycie mi teraz? I co? Mistrz P V P. A mnie spróbujesz stąd ino ściepać. O kurde, spadłem tam. Dobra, nie, nie jestem najlepszy.
A! Nie wiesz, że bezbronnego się nie bije.
Tyle byś mógł pomarzyć. Kurde, laga miałem, super.
A!
Myślisz, że wygram? A! Picie mi spadło.
Dobra, Cezar wygrał. Ale no to... By...
Jeszcze raz.
Nie, pójdź teraz do domku.
O kurde, weszłem na jedynkę. Kurde, muszę wejść bieli. Właśnie jedynki. A, to jest ta.
Dobra. Yy, kurde, twardy jest u nas. Ten debil.
Tak?
No. Ty, gagatku, uciekasz. Dobra, no to... Mm, zachęcam was do grania na tym serwerze.
Czekajcie, jeszcze przejdziemy po działkach, żeby pokazać.
Dobra.
Chodź tu w lewo.
Tu się buduje krawcik.
Zabiłem jego psa i mi groził banem. Niby Alexa. Dobra, tutaj jest wyjście.
Wyjdziemy.
A aż takie, aż takie fajne to tutaj nie jest. Teraz yy, chodź ten.
Wiesz, każdy, in... każdy inaczej buduje.
Ale on akurat szajsko trochę buduje. Chodź tu. Tutaj widzimy, czyj to jest domek?
Nie wiem. Dobra, zakończymy ten odcinek, już to wal.
Nie, chodź, trzeba pokazać. W środku odcinka powiesz, nie, to to wal, nie nagrywam.
Tu się buduje Eslen. Bardzo fajny domek ma. Gratulacje Eslen oczywiście.
No, tu jest najgorsze.
No, niedokończone.
Tu najgorsze.
Yy, więc...
U góry też jest
No, ale to chodź ten. Już wiem, kto się buduje tam.
tak.
Tu jest ten... ten, ten.
Jeszcze, jeszcze pokażemy od Patumesa.
No, chodź. Yy, ja, od kogo?
Od Patumesa.
Tu po...
Nasz, nasz sąsiad.
Aha, no, to, no, sąsiad, no mieszka na tej samej ulicy co my.
Ja, bo tu są inne ulice, nie?
Co?
A, za dużo, no bo tu są ulice.
No, no wiesz, nie?
No, widzicie, widzicie te wszystkie te sadzonki? To są moje, zarąbą.
No. Więc dobrze.
Jak Jorzek se kop, jak Jorzek se kopał drewno i mi sadzonki wypadły, to on mi je zabrał.
Więc dobrze. No, zamknij się, fajnie. Więc dobrze.
Rozumiecie wy to?
Więc dobrze, myślę, myślimy, że wam się ten serwer spodobał, więc zachęcam was do tego grania. Tu na, na, na tym serwerze do grania, więc dobrze.
To rozumiecie?
Lajkujcie, subskrybujcie ten odcinek, więc na razie i cześć.
Noro.